Ciche serce na każdy dzień. Posyłasz, Jezu, człowieka do człowieka, aby człowiek człowieka do Boga zbliżał, aby przybliżał drugiemu człowiekowi Twoje królestwo, aby zbliżał do tego królestwa świadectwem słowa i czynu, słowa prawdy i czynu miłości. Nie ma prawdy, gdzie nie ma człowieka, który ją objawia. Naucz mnie, Jezu, być człowiekiem, który objawia prawdę swoim sercem. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.